Jedziemy na przejażdżkę Skodą. Mati kiedyś miał nartosanki, prosiłam go, żeby wziął. Ciekawe, czy jeszcze działają i czy będziemy na nich jeździć. Dzisiaj warunki są takie, że po prostu trzeba jechać, przetestować Skodę. Ostatnio jak jeździliśmy, to cały czas problem był taki, że Mati bardzo chciał wpaść w poślizg, a nie mógł.
A teraz cały czas jest poślizg. O, na przykład teraz.
Także idziemy się pobawić i zobaczymy, co z tego będzie.
Ciekawie.
Rozpoczynamy, ale ktoś przed nami jechał.
Kład chyba jakieś takie małe kółka.
Zobaczymy, czy jechał dokładnie naszą trasą.
Nie, bo już skręcił w prawo.
Nie, to chyba to jakieś zawracanko było.
No.
Także warunki są piękne.
No to teraz jesteśmy jedyni. Uuu, nie, to chyba lipa. A przez te nawisy to nie ten. Nie damy rady. Później nie wycofamy. Czy tak taranujemy po drodze?
No nie wiem, no to...
Po trochu.
Żebyśmy się też nie zakopali, bo chyba będzie lipa.
No. No tego już chyba nie przejedziemy raczej. Tutaj ktoś jechał polem po prostu. To. O nie, tam jest patrz, cały zawalony.
Objedźmy to.
Objedźmy to, no.
Próbujemy w takim razie, ale zobaczymy. Jest jakiś pan, który będzie jechał przed nami. <laughs>
Dobrze, że znaleźliśmy <laughs> kolegę. Zawsze raźniej we dwie fury.
No zobaczymy. Bo jednak jest ciężko. Też się zastanawiam. <laughs> No. Jest tak nawiane, że tam jest około, nie wiem,
Ponad metr śniegu do uda.
do uda. <laughs> Także stwierdziliśmy, że nie jedziemy dalej, no bo bez sensu jest się po prostu wkleić. My postanowiliśmy, że jedziemy na Górę Siewierską, a nasz nowy znajomy, z którym wymieniliśmy się kontaktem, jedzie pod Siewierz.
Gdzieś do jakichś lasów.
Także mamy fajny kontakt, więc może pojedziemy na jakąś przejazdówę razem. <laughs>
No, tylko nie wiem, czy tam też nie będzie zawiane.
Ja też nie wiem skąd.
Cykać się, czy się nie cykać?
Nie wiem, ja się trochę cykam.
Dobra, jadymy.
Na razie to jest przejezdna.
Jeździć nie cykać się w sumie.
Ale już jak poprawiasz tyłek w fotelu, to wiem, że już przełożyłeś sobie tryb na tryb. Może być różnie.
Jest straszek i może być różnie.
Czemu ściągasz okulary? Bardzo ładnie w nich wyglądasz.
Albo czasami mam okulary, czasami mam. Mówisz, że ładnie wyglądam.
Przystojnie wyglądasz w okularach.
Przystojniaka jestem.
Tak.
To nieźle. To zostaje wy. O, tu jest ten taki fajny odcinek leśny.
To mówię, jak jest las, to nie jest tak nawiane, także można jeździć.
No warunki idealnie zimowe. Sesja zdjęciowa będzie.
Skąd ja mam pieniądze w ogóle w kieszeni?
Dobrze, że masz. Proszę.
No ale spoko, przyczepność jest dobra. Jak na razie, bo śnieżek jest kopny. Także spoko. Teraz jak tutaj będzie, bo to są pola też. Nie no, tutaj też może przejedziemy, bo to jest ten kawałek prosty. Zaraz zobaczymy, bo tutaj nie było głęboko chyba.
Robisz to na własną odpowiedzialność. <laughs> Tutaj ta droga nie jest aż tak zawiana, ale mniej więcej tak wyglądają trasy dzisiaj. Tutaj ktoś jechał, ale skręcił w pole. A my polami nie będziemy jeździć.
Nie, polem nie będziemy jechać.
Zawracamy.
Nie, no nie będziemy przypałów robić. Możemy sobie to objechać, te 100 metrów, więc podjedziemy tam z drugiej strony za chwilę. Tu jest też pole, ale nie jest tak nawiane.
Tu są drzewa.
No.
Dlatego, że są drzewa, jest osłonięte i tutaj dlatego można jeździć. Reakcje ludzi na ten samochód. Nie sądziłam, że Skoda będzie robić takie show, no bo posiadając Cinquecento i posiadając Multiple, no to jakby jesteśmy przyzwyczajeni do tego, że ludzie reagują na nas sympatycznie, ale no Skoda okazuje się, że też wzbudza uśmiech u ludzi, co jest mega spoko.
Jest jakiś bociaro, no.
No to musisz po prostu trochę więcej wiary mieć. Ogólnie ta trasa jest bardzo lightowa i spokojnie do przejechania Cinquecento, ale nie dzisiaj.
Ale latem.
<laughs> Chyba nie dojedziemy na tą Górę Siewierską. Dzisiaj poznajemy samych pozytywnych ludzi. <laughs> Siad to auto wygląda. Mati się naoglądał.
Drifterzy.
Mega.
Fajny parking.
No i co byście narobili, ja się was pytam. <laughs> Przez was będzie znowu poszukiwanie tyłu napędu. <laughs>
Weźmiemy właśnie typowo lekki tył napęd.
Kiedyś E30, bo ja kupiłem moją, to jest moja siódma, ósma, nie wiem która, musiałbym policzyć, ale zakładam, że jest siódma E30, to pierwszą E30 318 IS, bo to jest oryginalny IS, którego znam od 2005 roku, znam ten samochód, nie?
Aha.
W związku z tym, jak kupowałem pierwszego i on kosztował 1200 zł, a ja wtedy zarabiałem 1200 zł i te samochody były dostępne i wszystko było tanie. Ja pojechałem na najbliższy złom mojego garażu, kupiłem Bilsteina, kupiłem szperę, trzy szrabniacz, nie?
Tak, i ten, i wszystko, nie? Od razu. Tak.
I to były rzeczy, które były dostępne bezproblemowo. To jest auto dokładnie do tego tak naprawdę zrobione, do tego, żeby na co dzień pojechać na coś załatwić albo dać klientowi, bo to jest abstrakcyjne, że to jest mój samochód zastępczy również, ale tak jest.
Tak, dokładnie, dokładnie, no. Tak. Jakby co. Jest taka opcja.
No jest taka opcja, ale samochód jest z oponami, wszystkimi rzeczami, co trzeba, jest legalny.
Z wszystkim co ten. Tak jak trzeba. No.
Na trakcji to zrobisz. To zrobisz na trakcji bez żadnego problemu.
Trapy, trapy są. Wszystko, tak sobie wzięliśmy na szybko, bo mówię, jakby co, nie wiadomo co będzie. Dobra, to na hak.
Tak, jest. No dawaj, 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 dawaj. Dawaj, jest. Lewo!
Delikatnie. Nie, to tak.
Bardzo podziwiam, ale przewrócić słychać, nie?
O, to słychać już od Pustyni Błędowskiej?
Zamknęli nam Siedlecką, nie?
O, masakra.
Tam niedawno byłem. Na szczęście, bo bym się wkurzał, jakbym był kiedyś tam.
No nie, no to podwieszona była, to jest jakby pierwsza rzecz, nie?
Bardzo ładnie pracuje zawieszenie, wiesz?
A przeguby tak bardzo ładnie
Mięciutko, mięciutko jak kaczuszka.
Mięciutko tak.
koncert taki dają, że...
Prawy przedni przegub zewnętrzny.
Dzisiaj mamy wyjazd, na którym poznaliśmy mega pozytywnych ludzi. Czasem jeździmy tą trasą i nie poznajemy nikogo, a dzisiaj no mega fan. Ogólnie mało pojeździliśmy, <laughs> ale fajne znajomości.
Może dojedziemy w końcu na tą górę siewierską.
Także
No.
no myślę, że będziemy wracać po ciemku, a to wrócimy asfaltami. Bardzo, bardzo chcę zobaczyć, jak zjeżdżasz na nartosankach. Ja muszę to zobaczyć. <laughs>
<laughs> No ba.
No i musisz chyba troszkę szybciej. W końcu! Po tylu godzinach dojechaliśmy.
Jest. Dojechaliśmy. Ale tu jest tak wywiane.
I teraz Mati będzie zjeżdżał z Góry Siewierskiej na trawie, bo jest wywiane wszystko, ale mnie to nie interesuje, bo chciałam zobaczyć, więc musisz mi to pokazać na nartosankach.
Na trawie. Wszystko wywiane.
Także wsiadaj.
Si.
Ty chcesz tam zjechać?
Nie no, coś ty.
<laughs> Dawaj, będę miała content.
Dobra.
No nie, no ale nie połam się, no ja żartowałam. <laughs> Co ty robisz?
Nie, nie znam tego sprzętu, nie wiem, jak to jeździ. Czekaj, dawaj tutaj. O, są kamienie.
Dobra, chodźmy, bo są takie warunki, że jest tak zimno. To jest piękny widok, normalnie dzisiaj go nie ma. Tu jest Skoda, jedziemy. Rowerzysta? Mati, <laughs> ja mam chyba o mamy. Nie no, to rowerzysta tu mówi. Pójdź go po.
No.
I nawet to.
Warunki idealne, nie?
No to zjeżdżamy z Góry Siewierskiej. Nie pozwoliłam Matiemu zjechać na nartosankach, ponieważ używali ich ostatnio.
W 82 roku chyba. Musimy w ogóle zobaczyć, z którego one są roku.
Tak.
Ale ładnie. Będziemy wracać, będzie fajnie.
Pięknie.
Uuu, tutaj nikt nie jechał.
To my potem.
Wczoraj my tu jechaliśmy i śladów nie widać w ogóle. Kurde, coś z tym amortyzatorem jest nie tak, bo strasznie tu jechali.
I tak będziemy go podnosić nowy amortyzator, to musi po prostu przeżyć jeszcze trochę.
No, tak. Tylko właśnie pytanie, czy tam się coś po prostu nie odkręciło, nie? Że lata jakby ta poduszka górna, te trzy śruby, które ty dokręcałaś, nie? Czy one?
A to źle dokręciłam, tak?
Nie, chodzi o to, że nie dokręciłaś, ale no się mogły tam, coś się mogło wyklepać, nie? Ale idzie nawet miękko.
I tu jest chyba ta druga dziura.
Tak. Tu jest ten kanał wstawiony. I tutaj, i tu prawą stroną zawsze, nie?
Prawą, prawą zawsze, no.
No.
No i tu jest ta ostatnia dziura.
Mhm. To tutaj chyba. A tu czasami jeździliśmy naokoło, nie?
Ale ja bym tu jechała teraz tutaj.
Środkiem, nie? Normalnie.
Uuu, kurwa, jest coraz gorzej.
No, tam już był lód. Kurde, nikt tu nie jeździł.
Ja się boję, że zaraz staniemy tutaj.
Nie, no aż tak chyba źle nie ma.
Mhm.
Tutaj już łogiń, tylko ino.
Po prostu się nie zatrzymuj.
<laughs> Dokładnie. Co to za terenowa tu jechała? Panie Skoda.
Ale my ślady zostawiamy, nie wiedziałam, że jesteśmy tak, tak bardzo szerocy, tak szczerze mówiąc.
No. Takie poważne ślady zostawiamy.
<laughs> Dzięki takich nie zostawiam.
W śnieżku. A.
Serio, wyglądamy tak, jakbyśmy nie wiadomo czym tutaj przejeżdżali, bo to są nasze ślady. <laughs> A jedziemy Skodą.
Poważne, poważne.
<laughs>
Poważne ślady.
No ja myślała na pewno, jakbym coś takiego zobaczyła, że to jakaś terenówka.
No a co my mamy? Jak nie teren. Ale ładnie.
Osobówkę. <laughs> Nie wiem, czy wiesz.
Dzień dobry. Uberek na czas.